Co zrobić, jeśli mam fałszywy certyfikat dotyczący szczepienia COVID-19? Co mi za to grozi? Co grozi osobom, które taki certyfikat wystawiły? Z tym procederem zmagamy się już dobrych parę miesięcy. Jaka będzie jego przyszłość? Co będzie dalej? Co ja jako lekarz myślę o tym? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Nazywam się Michał Domaszewski, jestem lekarzem rodzinnym i zapraszam do oglądania. Proceder fałszywych certyfikatów to faktycznie plaga. Osobiście natknąłem się na takie ogłoszenia w internecie, czasem przypadkowo, czasem ktoś mi podesłał takie ogłoszenie. Wyglądają bardzo niewinnie, mówią o ogłaszaniu się szczepień, punktów szczepień, a później w szczegółach, kiedy wchodzimy w takie ogłoszenie, nagle się okazuje, że wystawiamy certyfikat z dowolną datą na dowolną szczepionkę i nawet bez szczepienia. Takie oferty bywają bardzo drogie. Na przykład za jeden certyfikat można było uzyskać nawet 1700, można było nawet zapłacić 1700 zł. Ja widziałem też ogłoszenia za 1500, były dostępne takie ogłoszenia również w internecie. Generalnie wraz z czasem i wraz z tym ryzykiem, o którym zaraz powiemy, no te kwoty za fałszywe certyfikaty były coraz wyższe. Proceder wystawiania fałszywych certyfikatów to faktycznie prawdziwa plaga. Pomyślcie sobie, ktoś wydaje ciężkie pieniądze, czasem jest to 1700 zł za jedno fałszywe szczepienie, następnie musi je powtórzyć za jakiś czas i potem ma cały czas wysokie ryzyko, że jednak trafi do szpitala z COVID-19. I nieraz słyszałem już historię od moich kolegów i koleżanek, kiedy to pacjent tuż przed podłączeniem pod respirator wyznawał, w cudzysłowie, dokonywał, nie wiem, otwarcia się przed lekarzem, który go wprost zapytał, czy pan ma fałszywy certyfikat, krótko mówiąc, czy naprawdę był pan szczepiony, czy nie. Takie osoby wliczają się do statystyk jako zaszczepione, które niestety ciężko przechodzą COVID-19, co oczywiście jest zakłamywaniem rzeczywistości i wodą na młyn przeciwników szczepień, którzy mówią, zobaczcie, zaszczepieni też trafiają na oddziały COVID, co oczywiście jest prawdą, ale tak naprawdę osób zaszczepionych, którzy trafiają do szpitala, jest dużo mniej. Jak duży jest to proceder? Tutaj jest bardzo wiele znaków zapytania, bo tak na dobrą sprawę nie wiemy. Całkiem niedawno zostały zatrzymanych kilkanaście osób, które były powiązane wręcz z mafią wystawiania fałszywych certyfikatów. W jaki sposób wystawia się taki fałszywy certyfikat? Otóż trzeba mieć dostęp do strony internetowej gabinet.gov.pl. Oczywiście ta strona to jest strona tylko i wyłącznie dla ludzi związanych z medycyną, z samym procederem wystawiania certyfikatów. Ja na przykład, szczepiąc pacjentów, mam dostęp do tej strony. Ten dostęp jest szczególnie chroniony od niedawna, bo trzeba dodatkowo jeszcze dostać SMS-a na telefon i tak dalej, i tak dalej. Ta procedura jest bardzo złożona. Natomiast jeśli mamy do czynienia z nieuczciwym lekarzem, z nieuczciwą pielęgniarką, która szczepi, to rzeczywiście wystarczy wypełnić wszystkie dokumenty na tej stronie według wzoru i faktycznie taki certyfikat Wam się w gabinet.gov.pl pojawia. A co za tym idzie, na Waszej stronie pacjent.gov.pl, tudzież w aplikacji Moje IKP, w telefonach, które możecie ściągnąć za darmo, również pojawia się Wam certyfikat. Oczywiście taki certyfikat fałszywy, jak dla mnie nie ma żadnej wartości, mimo że formalnie nie można mu nic zarzucić. Co grozi osobom, które kupiły takie certyfikaty? Do końca nie wiemy, ale na pewno będą to wysokie kary finansowe. Natomiast osobom, które wykonywały zawód medyczny, czy wykonują zawód medyczny jeszcze, ale dopuściły się fałszowania tych certyfikatów, grożą lata więzienia, od roku do 10 lat pozbawienia wolności. To jest naprawdę bardzo dużo, bo oprócz tego jest jeszcze inna bardzo wysoka kara, która ciąży tak naprawdę nad takim medykiem. Czy jest to pielęgniarka, czy jest to lekarz, to jest kara odebrania prawa wykonywania zawodu. Wiemy, jak ciężko jest skończyć studia medyczne, a mimo to tak głupia chęć zarobienia pieniędzy wśród wielu, może nie, ale wśród części medyków istnieje. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale dla mnie jest to hańba, jest to absolutnie oburzające, że taki proceder wciąż jest. Uważam, że wszyscy zamieszani w ten proceder powinni być jeszcze surowiej karani. I to tyle. Subskrybujcie nasz kanał, piszcie, co wy myślicie o fałszywych certyfikatach covidowych. Chcę usłyszeć wasze historie. Wszystkiego dobrego, życzę Wam dużo zdrówka. Do zobaczenia w następnym odcinku.